Dzień dobry, kochani, witam Was w dwunastym? W dwunastym dniu vloga. Czekajcie, bo ja muszę coś tu zmienić. Okej, no i witam serdecznie Was. Jestem już ogarnięta, tak jest dużo lepiej. Wczoraj cały dzień siedziałam w ogóle w łachach, nieumalowana i w ogóle, wiecie, rozlazła taka, a dzisiaj stwierdziłam, że to jest dobry dzień na to, żeby <clears throat> się ogarnąć, więc mamy troszeczkę do roboty. Mówiąc my, mam na myśli siebie, bo e, mimo to, że wyglądam jak wyglądam, muszę iść posprzątać kurkom w kurniku, więc to zaraz uczynimy. Potem jedziemy na smażalnię. Prawdopodobnie zrobię tam... E, co zrobię? Nie vloga, tylko live'a, e, chociaż na godzinkę. Muszę zajechać do Rossmanna po szczoteczkę do zębów dla Marysi. I coś jeszcze miałam dla siebie kupić. I patrzcie, zapomniałam, wypadło mi z głowy. Na pewno sobie zaraz przypomnę. E, tak, to musimy dzisiaj dać lekarstwo kurkom. A, wiem, już sobie przypomniałam, słuchajcie, bloker do potu pod pachy. Nie wiem, co się dzieje, ale ostatnio nawet jak jest mi zimno, to się pocę. Nie wiem, czy to jest objaw jakiejś choroby, czy czego, ale <laughs> no, potrzebuję po prostu jakiegoś blokera. E, wiem, że to obrzydliwe, ale niestety, no, takie rzeczy też się w życiu zdarzają. E, po prostu antyperspirant mi nie pomaga i potrzebuję blokera. Kiedyś używałam, jak byłam nastolatką i bardzo mi pomógł w tamtym czasie, wiecie, burza hormonów i tak dalej, i to mi bardzo uratowało życie. Dlatego pamiętam o nim i to jest Ziai bloker i muszę sobie go kupić. Trochę od niego pachy pieką, ale działa w stu procentach, przynajmniej na mnie. Więc to muszę, yy, próbowałam się dodzwonić do weterynarza i mi się nie udało, więc jeszcze będę próbowała. W razie W umówię ją na jutro, bo już chciałabym ją skontrolować, już tyle razy o tym mówię, ale wiecie, jak widzę, że jej się poprawiają te oczy i że naprawdę już super wyglądają, to tak mi się nie śpieszy, bo jakby było coraz gorzej, to od razu bym ją mówiła. A tutaj to po prostu jadę na potwierdzenie tego, co myślę, że już jest okej, no i wydanie pieniędzy za wizytę, nie? Więc tak, musimy dać moim kurkom leki na odrobaczenie. Najgorsze jest to, że to wszystkie kury muszą dostać do dzioba, więc podejrzewam, że raczej zrobię to wieczorem, dlatego że łapać je po kolei na ogrodzie to nie bardzo. Mam super pomysł na filmik, tylko będzie to wymagało ode mnie dużego zaangażowania, więc no wiecie, różnie z tym bywa. Dobra, gadam już dwie minuty, spadam, bo samo się nie posprząta, e, roboty jest dużo, no i tyle. No. Buziaki, kochani. Do zobaczenia zaraz. W sumie po co się żegnam.
Dobra, łącznie całe sprzątanie zajęło mi, słuchajcie, trzynaście minut. Nawet się tak bardzo nie ubrudziłam, trochę trocinami na samym końcu, jak je wysypywałam i mądra, ja chciałam je rozgarnąć nogą. Bez sensu, zamiast wziąć grabę od razu. E, naładowałam sobie słomę, żeby wziąć ją... E, naładowałam sobie słomę, żeby wziąć ją do... E, na smażkę i tam doszyp-, dosypię niektórym kurkom. E, silkom zwłaszcza, bo one lubią marznąć w nocy. I co? I lecę. Bardzo się cieszę, że już to zrobiłam, że już mam posprzątane. Mają ładnie, ślicznie, pięknie. Co gaduła? Co takiego? No taka gaduła, że sobie nawet nie wyobrażacie. Siedzi i gada cały czas coś do mnie. Słyszycie, nie? Znowu w tym samym miejscu się odzywam, ale słuchajcie, dziwi mnie to, bo pojechałam sobie, miałam zrobić live'a, ale w końcu go nie zrobiłam. Nagrałam tylko filmik tutaj na YouTube'a i na TikToka, ale słuchajcie, pojechałam i siedziałam w klatce z królikami, często to robię, i nie podoba mi się zachowanie jednego królika, w sensie whisky. Wiecie co, normalnie króliki są bardziej takie, że nie chcą się dotykać, żeby je, wiecie, żeby je podnosić czy coś takiego. I jak wzięłam whisky do filmu, to była taka zupełnie obojętna, nie? Ani się nie wyrywała, ani nie chciała uciec. No to już jest takie dla mnie alarmujące, bo normalnie króliki, jak je biorę na ręce, to nie, nie noszą, nie lubią być noszone. I jak ją odstawiłam, to siedziała taka, wiecie co, bardziej przygaszona, taka, że nawet jak jej jedzenie nasypałam, to zjadła dwa chrupki i odeszła. To nie jest normalne zachowanie u królików, dlatego że od razu mam wizytę z tą dzisiaj na kontrolę tego oka, to od razu wezmę whisky i zobaczymy, bo dla mnie to jest dziwne zachowanie. Tak jakoś mnie, no, nie podoba mi się, nie podoba mi się to, jak się zachowuje. Może wyolbrzymiam, ale wiecie co, lepiej dmuchać na zimno, bo może coś się dzieje, może, nie wiem, no bo nie widać po niej ani, zaraz wam ją pokażę zresztą, nie widać po niej ani, ani żadnych takich, wiecie, żeby miała jakiś katar czy cokolwiek, a tyle się słyszy o tych pomorach i jakichś innych chorobach takich królików, więc stwierdziłam, że łatwiej będzie mi ją zabrać do weterynarza, weterynarz ją osłucha, zbada jej temperaturę i wszystko i wtedy będziemy wiedzieć, bo jak będzie jakaś temperatura, to już będzie wiadomo, że coś się w organizmie dzieje. No, że coś tutaj jest na rzeczy, bo jest taka No ospała bardziej, nie? Bo to, że wystraszona, że ją trzymam na rękach, to akurat normalne, ale wydaje mi się, że coś ją tutaj, słuchajcie, nie wiem. Będę się chyba cały dzień odzywała z tego miejsca do Was. Mój królik siedzi na przedpokoju, zastanawia się, o co chodzi, co on tu robi. Bo jeszcze whisky nigdy w życiu nie było u nas w domu, więc... A czekajcie, odwrócę kamerkę, ale nic nie będzie widać, bo na przedpokoju jest ciemno, więc widzę ciemność. <laughs> Ale skąd wiem, że coś się z nią dzieje, słuchajcie, bo nawet nie ruszyła sałaty, a króliki są łasuchami. Mm, I co? I tak przy okazji sobie mycia podłogi włączyłam sobie tutorial, znaczy tutorial. To są w ogóle takie filmiki babeczki, która prowadzi swój kanał o tym, jak prowadzić kanał właśnie na YouTubie. E, no i zaczęła tam mówić o tym, że jakby powinno się między vlogami, wstawianiem vlogów robić też taką odskocznię, e, typu na przykład pogadanki. Tylko wiecie co? Ja kompletnie nie wiem, jakbym miała się do tego zabrać i o czym rozmawiać, o czym Wam opowiadać. Mogłabym wam opowiedzieć o swoich poprzednich związkach, ale kto by chciał tego, tego słuchać, nie? Nie wiem. No, chciałabym jak najbardziej rozwijać ten kawał, kawał, <laughs> kanał, kawał. Ale z drugiej strony nie wiem kompletnie, jak to ugryźć, o czym bym mogła poopowiadać, mm, czy też co pokazać. Jakby dla mnie vlogi to są najwygodniejsze, najwygodniejsza forma filmików, ale też z drugiej strony, no ileż można oglądać w kółko tego to samo, no więc no kurczę, nie jestem ani dobrą makijażystką, żebym mogła Wam opowiadać o kosmetykach, ani kurczę też nie mam jakichś mądrości e, życiowych, które by chciała, mogłabym Wam przekazać, bo może i bym chciała dużo powiedzieć, ale kompletnie nie wiem, na czym miałabym się skupić. Fajne są Q and A, gdzie Wy zadajecie pytania, a ja na to odpowiadam, więc bardzo Was proszę, teraz jest szansa na to, żebyście mi w tym film, pod tym filmikiem napisały jakieś pytania, jakiekolwiek, co byście chciały mnie, mi zadać, a ja po prostu staram się, może następny filmik to będzie właśnie taki, żeby to odpowiadała Wam na Wasze pytania. Więc jeżeli Was cokolwiek nurtuje, to jest dobry moment na to, żeby pod spodem napisać, e, wiadomości o tym, e, co byście chciały mi, e, powiedzieć, albo zadać, żebym ja Wam powiedziała. No, o cokolwiek, o wszystko możecie pytać. Ja generalnie jestem osobą, która nie ma tematów tabu, więc bardzo chętnie odpowiem na wszystkie pytania. No, idę dalej sprzątać. Cześć! Ojeju! Cześć, słoneczko!
Patrz, ja dla was namalowałam.
A jaki ładny kotek!
Wiem.
Ja słyszałam, że ty w kinie dzisiaj byłaś.
Taka była fajna ta bajka.
Co ty?
To jest
Dobra, jestem w gabinecie już. Zabrali whisky na badanie krwi, bo ogólnie objawowo nie widać, żeby miała ani gorączkę, ani nic, ale pani powiedziała, że widać, że tutaj coś te zęby się źle układają tylnie. A więc nic fajnego, bo w ostateczności będzie musiała mieć operację ogarnięcia zębów. Jak nie Rubinka, to teraz ta. I powiedziałam, że wolałabym, żeby właśnie ją zbadać, żeby pobrać jej krew i zobaczyć, czy tam się nic złego nie dzieje, bo to nigdy nie wiadomo. Ja mówię, wolę po prostu zapłacić te sto dwadzieścia złotych, słuchajcie, za tą krew i w razie W nie narażać reszty królików, które z nią są. No bo wiadomo, nie? Łatwiej jest leczyć jednego niż na przykład później sześć królików naraz albo pochować sześć królików. Dlatego powiedziałam, że wolę po prostu zbadać tą krew i w razie W no, dowiedzieć się, że wszystko jest okej, nie? No i teraz zaraz jak wrócą, to będziemy sprawdzać też yy, Tutusię. Zastanawiam się, czy, czy wszystko z nią okej. Czy tutaj nic już nie będzie trzeba, bo jak nic nie będzie trzeba, to myślę, że będę mogła ją już oddać tam do swoich, do jej sióstr. Yy, no ale zobaczymy. Siedzi taka zestresowana pannica. <laughs> Siemanko moi drodzy, słuchajcie. O, tam chyba jakieś petardy wchodzą. Ja już się petardami nie lubię bawić, jest w ogóle późno. Znaczy późno, nie jest późno, tylko ciemno. Prawie mnie nie widzicie, za co przepraszam, ale będziemy robić operację, słuchajcie. Yy... O, teraz to już w ogóle nie widać. Telefon by mógł mi ustać na miejscu. Robimy operację, słuchajcie, kurka. I musimy dać lekarstwa. Niektóre z kurek mi harczą, tak? Harczysz? I... O, słyszycie? To świadczy o tym, że nasz kogucik ma robaki. I trzeba mu podać lekarstwo na robaczki. No ja wiem. Wiem. Pokaż dzioba. Musisz mi dać sobie... Otwórz dzioba. Otwórz. No. Po wszystkim. Widziałeś? No. Patrzcie, jaką masz kitę. Robi wrażenie dzyndzel. Idź. Dobra, moi drodzy, jak widać, jeszcze jestem, jestem już w domu. W ogóle, co ciekawe, jestem już wykąpana nawet. Tak?
Co się stało?
Wiesz co?
Co?
A ty zjadłam całego naleśnika?
Co ty?
No dobra.
Wow, no to się bardzo cieszę. Sma- Smakował ci, tak?
Dam. A to są lastyki dla kogo?
Dla króliczka muszę jej zrobić, wiesz? Zastrzyk. No. Ech.
Martwię się o mojego królika.
Nie ma się co martwić, myślę, wszystko dobrze. E, tak, i jest już jakieś dwie godziny później. E, ogarnęłam sobie wszystko. W ogóle zobaczcie, zobaczcie na to. Zobaczcie, dałam mu poduszeczkę, a on se pięknie śpi na tej poduszce, rozumiecie to? To jest takie słodziutkie, że ja po prostu nie mam siły do tego. <laughs> Dobra, nie dadzą mi powiedzieć. Byliśmy u weterynarza, Whisky miała pobieraną krew z uszu do badań, bo tak ogólnie poglądowo to nie było nic takiego, nie widać, żeby coś się z nią działo. E, jedyny mam, jest widoczny problem z zębami, bo znowu źle się ścierają. Ale to już wiedziałam wcześniej, jak byłam na pierwszej wizycie z nią, to była mowa tutaj o tym, że tutaj te zęby są no nie takie, jak powinny być, no i faktycznie jest z nimi problem. I ona się biedna tak tym pobieraniem krwi zestresowała, że ona miała aż otwartą, otwarty pyszczek i bardzo się bała, dlatego też dali mi zastrzyki dla niej. Takie ogólne, żeby ją po prostu wzmocnić w razie W, jakby się coś działo, to mamy cztery zastrzyki do wykonania. I tak, z Tuptusiem, tą co miała chore oczka, już jest naprawdę dobrze, ale do wtorku zostaje w domu, muszę jej jeszcze dalej kropić oczka i do, od wtorku już może iść normalnie tam do siebie. Więc ja zamiast te wszystkie króliki trzymać, słuchajcie, tam, e, żeby je zamiast wszystkie je trzymać tam, gdzie powinny być, to trzymam je w domu. Tylko że dla Whisky nie mam miejsca i dopóki jutro nie przyjdą wyniki krwi, to zostanie w tym małym pak- opakuneczku, nic jej nie będzie, a jak w razie W faktycznie byłoby już bardzo, że coś by się działo z nią, by przyszły złe wyniki czy cokolwiek, no to wtedy wezmę ją. Patrzę się, czy bobki zostawiła, ale widzę, że nie ma bobków. Eee, to wtedy po prostu jej przyniosę już całkiem dużą klatkę, nie? A teraz mamy cztery serie. Ja już jestem przyzwyczajona do robienia zastrzyków królikom, bo to nie pierwszy raz. Jakby ktoś potrzebował zrobić zastrzyki, to... O, czekajcie, bo mi <laughs> igła odpadła, królik mi się schował i lipa. Ogólnie zrobienie królikowi zastrzyku nie jest jakieś bardzo ciężkie. Chodź, myszko, pokaż się. Chyba że się królik zestresuje i nie będzie chciał wyjść. Ojo. Chodź, słoneczko.
No to się bierze po prostu. Im grubszy królik, tym jest łatwiej, nie? Nazbierać tego wo-, wołka. Bierzecie za grzbiet, wbijacie się. Tylko ważne jest to, żeby sprawdzić, czy nie przebiliście się na drugą stronę, nie? Bo jak, bo jak królik jest, y, chudy i nie ma za co za bardzo złapać, to niestety może być tak, że się przebijecie na drugą stronę. I zawsze jest dobrze sprawdzić miejsce wkłucia, czy czasem nie jest, yy, nie jest to, yy, nie jest mokre, nie? Jak nie jest, to wszystko się, wszystko dobrze zostało wykonane. Na wypadek, jakbyście kiedykolwiek musieli robić zastrzyki królikowi czy kotu. Cokolwiek. Zobacz, whisky, już ostatni zastrzyk pójdzie. Już. Pięknie. Piękna moja lady. Tak? Wszystko będzie dobrze, tak, myszko? Może pancia tylko wydaje się, że się źle czujesz, co? No tak naprawdę wszystko jest dobrze. Hmm? No, okej. Możesz iść sobie już do siebie. Czekaj, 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 czekaj. Idź. Dobra. Teraz muszę pozatykać te igły. Ach, ja w ogóle od zawsze wolę robić zastrzyki królikom, kotom, wszystkim, jak są chore, bo podawanie tabletek nie zawsze jest skuteczne, dlatego że często na przykład albo mogą zwymiotować, albo gdzieś tam tabletka no, im wypadnie, cokolwiek, nie? Lepiej jest zawsze, ja wolę zawsze formę zastrzyków. Co, dzidziuś? Wstałeś? Proszę bardzo, jest ciemno i nie widać, ale są i reniferki, wszystko jest i tutaj są te naklejeczki, witraże, także wszystko zostało zadanie wypełnione, a najgorsze jest to, że ja dzisiaj zapomniałam o zadaniu. I ona przyszła taka zawiedziona, dlaczego nie ma zadania? A ja powiedziałam, zaczęłam zmyśleć, że może zgubił drogę i na pewno jutro przyjdzie. Dałam ciała, ale wypadło mi przez te wszystkie króliki, przez to wszystko wypadło mi z głowy założenie jej zadania. Tego jutro będę musiała coś w liście napisać, że miał na przykład jakieś zajęcie albo nie wiem, cokolwiek, pomagał świętemu Mikołajowi. Zapomniałam po prostu, no co zrobić. No. Tak też bywa.
Ale ładnie zjadła naleśniczki. O, zaraz jeszcze tej zakropimy oczy. Tak, grubasku? Zakropimy ci oczka? Hmm? W ogóle pani powiedziała, że oni uwielbiają, jak ja przyjeżdżam, bo <laughs> zawsze przyjeżdżam z królikami i one zawsze takie puchate i wszyscy się zachwycają tymi, nasz, tymi moimi króliczkami, co jest bardzo mi miłe, ale ja bym się też chciała nimi zachwycać, tylko żeby mniej chorowały, bo ileż można tych królików trzymać w domu. W tej chwili są trzy, a nie <laughs> powinnam żadnego trzymać. No ale zobaczymy, tak? Zaraz jej oczka zakroplę jeszcze i będzie wszystko dobrze. No i zaraz zmykam jeść. Jeszcze to moje, jeszcze muszę sobie tylko kolendry tam nakroić i będzie pysznie. Włączę sobie jakiś fajny film. A że jest dosyć wcześnie, bo która jest osiemnasta, dziewiętnasta? No już wykąpana. Ale stwierdziłam, że chcę się wcześniej wykąpać, a nie znowu tak jak wczoraj, bardzo późno się wykąpałam i źle mi to wyszło, więc stąd dzisiejsza decyzja, że muszę się wykąpać dosyć wcześnie, położyć się wcześniej spać i wstać wcześniej. Tak jest. Żartowałam, kochani. Miłego wieczorku wam życzę, dnia, o której porze, jak, do jakiej porze to oglądacie. Widzimy się jutro. Jeszcze przez jakieś dziesięć dni następnych. <laughs> Pa!